Dzień dobry. O, jak głośno. Ja za długo nie będę mówiła, chcę Was wszystkich bardzo serdecznie powitać na 18. już gminnym konkursie piosenki dziecięcej i w tym roku młodzieżowej, ponieważ postanowiliśmy rozszerzyć konkurs o nową kategorię, właśnie o kategorię klas gimnazjalnych. Zapewne zauważyliście, w jakiej kolejności będziecie występować. Zaczynamy od klas 01, natomiast po Was wystąpią klasy drugie i trzecie. Pozwolę sobie przedstawić nasze szanowne jury, które dzisiaj będzie oceniało Wasze występy. Pani Bożena Zalewska z Ośrodka Kultury w Nadarzynie. Pani Bożena prowadzi studio wokalne w tymże ośrodku. Pani Liliana Bach z Ośrodka Kultury w Lesznowoli. Pani Liliana prowadzi chór, a także uczy dzieci grać na pianinie, oraz pan Jan Zakrzewski, który uczy emisji głosu w Ośrodku Kultury w Tarczynie. Jury po każdej kategorii uda się na obrady, więc już dzisiaj po występie z każdej kategorii będziecie znać wyniki. Ja wszystkim życzę powodzenia.